Czy słyszałeś kiedyś o człowieku, który nie mógł umrzeć? Istota, która ukryła swoją duszę w miejscach tak odległych i chronionych, że nawet bogowie nie odważyli się jej szukać? Dzisiaj zagłębimy się w jedną z najciemniejszych historii w mitologii słowiańskiej, Kościej Nieśmiertelny. A jeśli lubisz mitologię opowiedzianą tak, jakby była żywą legendą, jak dobra, mocna kawa w zimny wieczór, to skorzystaj z okazji i zasubskrybuj kanał. W ten sposób nie przegapisz żadnej z historii, które do dziś powracają echem. Pochodzenie Kościeja. Początek mrocznego przeznaczenia. Na długo zanim zaczęto się bać, Kościej to był tylko jeden człowiek, zwykły człowiek, mówią niektórzy. Mądry książę, mówią inni. Wszyscy są zgodni co do tego, że urodził się w czasach, gdy świat był jeszcze młody, gdzie lasy rozmawiały z wiatrem, a gwiazdy zdawały się być bliżej ziemi. Kościej dorastał wśród chłodu słowiańskiej północy, pomiędzy zamieciami pokrywającymi całe góry i legendami opowiadanymi przez ogień. Był inteligentnym młodym człowiekiem, ale zbyt ciekawym dla własnego dobra. Podczas gdy inni byli zadowoleni z losu, jaki zesłali bogowie, Kościej zapytał: a co, jeśli mogę zmienić swoje? Nie bał się śmierci, wręcz przeciwnie, on znienawidzony pomysł końca. Pożerała go sama myśl o odpłynięciu w zapomnienie. Widział śmierć starców, upadek bohaterów i szeptał do siebie: nie będę taki jak oni. Z biegiem lat jego poszukiwanie wiedzy stało się obsesją. Porzucił swój dom, ziemię, rodzinę. Wszystko w zamian za odpowiedzi. Podróżował po zapomnianych królestwach, konsultował się z szamanami, czarodziejami, czarownicami i duchami leśnymi. Wielu uważało go za szaleńca, inni przeklęci, ale Kościeja to nie obchodziło. I wtedy w głębi jaskini spowitej wieczną mgłą spotkał bezimienną istotę. Nikt nie wie, czy był bogiem, demonem, czy tylko odbiciem własnego szaleństwa. Ale to stworzenie ofiarowało Kościejowi tajemnica nieśmiertelności. Życie wieczne ma swoją cenę, podróżniku. Zapłacę, odpowiedział Kościej bez mrugnięcia okiem. Rytuał był starożytny, zakazany i okrutny jak sama śmierć. Aby żyć wiecznie, musiałby wyrwać swą duszę z ciała. Raz rozdzielona nie mogła już nigdy wrócić. I tak się stało. Kościej ukrył swoją duszę warstwami za warstwami zabezpieczeń. Wewnątrz igły, która była w jajku, która była w kaczce, którą połknął zając, która była zamknięta w żelaznej skrzyni zakopanej pod zaczarowanym drzewem, na wyspie zapomnianej przez mapy i ludzi. Tej nocy ciało Kościeja uległo zmianie. Jego oczy straciły blask, skóra zbladła, serce zaczęło bić, ale czegoś w nim brakowało. Nadal chodził, mówił i oddychał, ale już to zrobił, nie był już mężczyzną. Nieśmiertelność została osiągnięta, ale kosztem człowieczeństwa. Mówią, że po powrocie na świat Kościej nie czuł już głodu, pragnienia, miłości ani bólu. Po prostu pustka, której nie wypełni żaden czas ani żadne osiągnięcie. I tak to się narodziło Kościej nieśmiertelny. Nie przez błogosławieństwo z nieba, ale przez przebiegłą kradzież tego, co sama śmierć uważała za należne jej.
Ale jak każda mroczna historia, i ta właśnie była start, klątwa nieśmiertelności. Kiedy dusza nie należy już do ciała, Kościej osiągnął to, o czym wielu odważyło się tylko marzyć. Pokonał śmierć. Ale jak każdy pakt ze starożytnymi siłami, to, co wydaje się darem, wkrótce okazuje się przekleństwem. Bez duszy Kościej przestał czuć się jak człowiek. To, co go kiedyś poruszało, ciepło słońca na skórze, dźwięk muzyki, wygląd drugiej osoby, stał się tylko hałasem, pustką, bezbarwnym krajobrazem. Żył jeszcze, ale było to życie sztuczne. Muszla. Z biegiem czasu zaczął chodzić wśród ludzi jak cień, który nie należał już do tego świata. Nie zestarzał się, nie zachorował, nie umarłem. I to, co w oczach innych wydawało się godne pozazdroszczenia, jego wieczna młodość, wkrótce się zrodziło podejrzliwość i strach. Wsie zaczęły omijać ścieżkę, którą przechodził Kościej. Dzieci płakały, gdy go widziały, zwierzęta się ukryły, natura go odrzuciła. Bez duszy nie należał już do porządku istot żywych, ale najgorsze miało dopiero nadejść. Dusza Kościeja, tak głęboko ukryta, nie tylko utrzymywała go przy życiu, ale także niewrażliwy. Miecze go nie zabiły, ogień go nie strawił, magia go nie dotknęła. Nawet jeśli zostanie pozbawiony głowy, jego ciało powstanie ponownie, puste, zimne i niezniszczalne. Z każdą nieudaną próbą zabicia go świat bał się go jeszcze bardziej. I Kościejowi zaczęło się to podobać. Tam, gdzie kiedyś był człowiek poszukujący wiedzy, teraz był potwór szukający kontroli. Jego serce, już wyschnięte, stwardniało jeszcze bardziej, a jeśli miłość już go nie dosięgła, władza i dominacja stały się jego jedyną pasją. Zaczął wędrować po królestwach, wywołując terror, narzucając swoją obecność jako siłę nieuniknioną. To była nieśmiertelność bez celu, która trawiła go od środka. Ponieważ w głębi duszy Kościej wiedział, twoje ciało nigdy nie umrze, ale twój umysł może powoli gnić. Wieczność bez duszy była to wieczna samotność. Było to skazanie na istnienie, gdy nie chciało się już istnieć. I tak, zamiast szukać końca, Kościej postanowił zdominować świat, który go odrzucił. Jeśli nie mógł umrzeć, to niech cały świat zasmakuje niewoli. Nieśmiertelność, która powinna być jego największym triumfem, stała się jego największym więzieniem. Kościej i porwania księżniczek. Postrach legend. W miarę upływu wieków Kościeja nie pamiętano już jako człowieka. To była legenda. To był strach. Był to szept, którym matki uspokajały w nocy swoje dzieci. Śpij szybko, bo Kościej przyjdzie i cię zabierze. Ale to, co kiedyś było tylko ostrzeżeniem, znów stało się rzeczywistością. Kościej, pogrążony w wiecznej samotności, zaczął pragnąć tego, czego nigdy nie mógł mieć. Firmy, ale nie byle jaką firmę. Pragnął piękna, miłości, czystości, wszystkiego, czego nie mógł już dotknąć. I tak zwrócił się do najbardziej pożądanych kobiet w królestwach. Księżniczek.
Ale Kościej nie znał już prawdziwej miłości. Nie wiedział już, jak uwodzić, rozmawiać i podbijać. On posiadany. On wziął siłą. Jako kolekcjoner żywych reliktów porywał księżniczki z najodleglejszych zamków. W bezksiężycowe noce pojawiał się na czarnym jak smoła koniu, przekraczał mury jak mgła i zabierał ze sobą wybrańca, nie zostawiając śladu. Ich zamki rozsiane były po ukrytych krainach, spowitych mgłą, gdzie czas nie płynął. Tam przetrzymywał swoich więźniów w wysokich wieżach, z dala od świata, z dala od jakiejkolwiek nadziei. Żaden bohater, który próbował ich uratować, nie wrócił, aby opowiedzieć tę historię. Aż pewnego dnia popełnił błąd. Kościej odważył się schwytać Marię Morewna, księżniczkę inną niż wszystkie. Była nie tylko piękna, była wojowniczką, silną i zaciętą jak cała armia. Tak, Kościej ją aresztował, ale to nie złamało jego ducha i nie była sama. Przeznaczenie skrzyżowało jej drogę z tą Iwan Karewicz, zdeterminowanego młodego księcia, który dowiedziawszy się o porwaniu, nie zawahał się wyruszyć na jego poszukiwania, nawet jeśli oznaczało to przeciwstawienie się nieśmiertelnemu. I tu legenda zmieniła ton. Po raz pierwszy ktoś odważył się stawić czoła Kościejowi nie ze strachem, ale z miłością i prawdziwą odwagą. Iwan przezwyciężył niemal niemożliwe wyzwania, znalazł magicznych sojuszników i otrzymał rady od najstarszych mędrców świata. Tymczasem w ciemnym zamku Kościej zaczął odczuwać coś dziwnego. To nie była miłość, już nie wiedział, co to jest. Był zazdrość, nienawiść, a przede wszystkim strach, bo wiedział, jeśli Iwan dowie się, gdzie jest jego dusza, wieczność Kościeja wisi na włosku. I po raz pierwszy od wieków nieśmiertelny bał się śmierci. Ale ta część historii należy do następnego rozdziału. Sekret ukrytej duszy, matrioska śmierci. W miarę jak Iwan Karewicz posuwał się naprzód w swojej podróży, napotykając przeszkody, z których każdy inny mógłby się poddać, niósł ze sobą dręczące go pytanie, jak pokonać kogoś, kto nie może umrzeć. Odpowiedź kryje się oczywiście w starożytnej tajemnicy. Tajemnicy strzeżonej przez nieliczne istoty wciąż żyjące i budzące strach. Z pomocą magicznych istot, które uważał za przyjaciół, kruka wiatru, niedźwiedzia z głębokiego lasu i orła wiecznego nieba, Iwan w końcu poznał prawdę. Kościej ukrył swoją duszę, poza ciałem. Ale to nie było proste. To była pułapka warstwowa, zagadka zrobiona jak rosyjska lalka, a matrioszka od śmierci. Dusza nieśmiertelnego została zapieczętowana w igła, który znajdował się w ciągu ten, co z kolei znajdowało się w obrębie aspecyficzny. Kaczka była w środku zając, a zając, zamknięty w środku żelazna skrzynia, pochowany pod zaczarowane drzewo, w wyspa zagubiona na środku przeklętego jeziora, gdzie wiatr zmienił kierunek, a czas biegł w odwrotnym kierunku.
Aby się tam dostać, Iwan musiał przepłynąć wody, które nie odbijały nieba, pokonać bestie zrodzone z mgły i zwieść duchy, które zmieniały twarze niczym zmieniające się ubrania. Każdy krok wymagał odwagi i przebiegłości. Każdy błąd może być śmiertelny. Tymczasem Kościej poczuł już w sobie coś innego, nieznane cierpienie. Zupełnie jakby niewidzialna nić utrzymująca go w nieśmiertelności zaczęła dziwnie wibrować. Wiedział, ktoś był zbyt blisko jego tajemnicy. Kiedy Iwan w końcu dotarł na wyspę, musiał stawić czoła ostatniemu wyzwaniu, samą żelazną skrzynię. Chronione urokami przodków, można je było otworzyć jedynie właściwymi słowami, wypowiedzianymi przez skruszoną wiedźmę, która wieki wcześniej pomogła Kościejowi w rytuale nieśmiertelności. Po otwarciu skrzyni rozpoczęła się sekwencja. Iwan chwycił zając, ale skoczyła jak błyskawica. Kiedy ją złapał, została połknięta przez askrzydlata kaczka, który leciał, jakby niósł go sam wiatr. Iwan przy pomocy wcześniej uratowanego orła schwytał kaczkę i w końcu ją odnalazł. Ten. Tam poczuł moc. Jajko pulsowało, jakby niosło w sobie tysiąc serc. Wewnątrz znajdowała się igła, cienki, kruchy, śmiertelny. W tym momencie Kościej krzyknął. Krzyk, który przeciął niebo, popękał góry i zamarzły jeziora. Wiedział. Poczuł to. Jego dusza po raz pierwszy od wieków była w niebezpieczeństwie. Teraz los nieśmiertelnego był w rękach Iwana, ale złamanie tej igły oznaczało coś więcej niż pokonanie wroga, oznaczało koniec epoki. I to jest moment decyzji. Koniec legendy, ale to zobaczymy w następnym i ostatnim rozdziale. Upadek nieśmiertelnego. Kiedy niemożliwe w końcu wykrwawiło się, Iwan trzymał ten, wciąż ciepły w twoich rękach, jakby był żywy. Wiedział, że w nim jest coś bardziej kruchego niż jakiekolwiek ludzkie życie, bardziej niebezpiecznego niż jakakolwiek broń kiedykolwiek wykuta. Alma de Kościchei. To było dziwne. Poczuł nie tylko moc. Było to także współczucie. Tak, Kościej był potworem. Tyran, porywacz, istota bezduszna. Ale w tym momencie Iwan zrozumiał coś, czego nikt nigdy nie odważył się poczuć. Szkoda. Kościej straszny, bałem się. Strach przed końcem. Strach przed utratą tego, o co tak ciężko walczył, wieczności. Ale było już za późno. Podczas gdy Iwan trzymał igłę, cienką, błyszczącą, pulsującą, Kościej tysiące mil stąd upadł na kolana. Niebo pociemniało. Drzewa ugięły się. Świat wstrzymał oddech. Krzyknął Kościej. Ale tym razem nie jestem zły. Nie z wściekłością. To był krzyk załamanego człowieka. Iwan podniósł igłę wysoko. Grzmot przeciął niebo, jakby sam świat odczuł ciężar tej chwili, a potem pękło. Igła złamała się między jego palcami. Jajko zatrzęsło się i rozsypało się w złoty pył. I w tej samej chwili ciało Kościeja, gdziekolwiek się znajdowało, rozsypały się jak popiół na wietrze. Nie było eksplozji. Nie było chwały, tylko cisza.
Cisza tak głęboka, że zdawała się trwać tysiąc lat. Kościej Nieśmiertelny umarł. Po raz pierwszy i na ostatni. Zaklęcie pękło, wieże upadły. Księżniczki wróciły do domu. Niebiosa się otworzyły i Iwan. Iwan wrócił do Marii Morewny nie jako książę, ale jako żywą legendę. Ale czy to naprawdę już koniec? Niektórzy mówią, że złamana igła wystarczyła jeden z siedmiu. Że Kościej, równie przebiegły jak nieśmiertelny, ukrył fałszywe kopie, które rozeszły się po całym świecie. Niech twoja prawdziwa dusza nadal istnieje, czekanie, pogrzebane pod innym drzewem na innej wyspie w innym czasie. Bo jedno jest pewne, potwory można pokonać, ale legendy? Te żyją wiecznie.